Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam książki, które według mnie są książkami dobrymi na taki zastój czytelniczy. Bo wiadomo, każdy książkoholik ma czasem takie dni, kiedy naprawdę nie chce mu się czytać, kiedy nie ma tej ochoty i tym bardziej nie ma książki, która by na nowo wciągnęła w ten książkowy świat i po tej książce będzie sięgał po kolejne. Więc przygotowałam dla Was 10 tytułów, które według mnie mogą raz <laughs> Wam się spodobać, dwa, mogą właśnie sprawić, że ten zastój czytelniczy minie, a trzy, możecie mieć po niektórych książkach kaca książkowego, ale jeśli ktoś w ogóle nie miewa takich kaców, to przy tych książkach też raczej nie powinien ich mieć. Więc ja już nie będę przedłużać, zaczynajmy. Na pierwszy ogień leci To, co zostawiła. Jest to książka, która na nowo jakby wciągnęła mnie w książkowy świat. Ja czytałam ją w liceum, coś takiego, i naprawdę byłam oczarowana. Dzięki tej książce zrozumiałam, że książki naprawdę są bardzo, bardzo fajne, które wywołują w nas emocje, które sprawiają, że mamy mocniejsze bicie serca. Tutaj mamy dwie linie czasowe, mamy Klarę i Izzy. I tutaj mamy również szpital psychiatryczny, tam gdzie ojciec umieścił właśnie Klarę. I to, co wydarzyło się w życiu zarówno jednej dziewczyny, jak i drugiej, wymaga od Was, żebyście tę historię obie poznali. Szczerze mówiąc, naprawdę ta książka jest tak genialną książką, tak dobrą książką i naprawdę idealną na zastój czytelniczy. Siedmiu mężów Evelyn Hugo to książka, która opowiada o tym świecie Hollywood, o tym świecie, który nie jest światem idealnym. To książka dla ludzi, którzy lubują się w kinie, które lubują się naprawdę w bardzo ciekawych historiach, które kochają aktorstwo tak jak ja. Ta książka, myślę, wywarła na mnie takie wrażenie, jakie chciałabym, żeby na mnie wywarła. Dlatego, bo ja uwielbiam wszystko, co związane jest z kinem, teatrem, aktorami, aktorkami i tak dalej. Więc ta książka totalnie przypadła mi do gustu. Miałam małego kaca książkowego, nie chciałam sięgać po kolejne książki dość, no, niedługi okres czasu, ale kilka dni było takich, że musiałam sobie tę książkę przetrawić, przemyśleć i myślę, że jeszcze nie raz do tej książki wrócę. Bardzo Wam tą książkę polecam, jest ona naprawdę fajnie napisana, mamy tutaj fajnych bohaterów i ona nie jest historią banalną, nie jest historią oczywistą i może Was momentami zaskoczyć. Mam tutaj ze sobą coś z literatury dziecięcej, z literatury młodzieżowej, ale jest to również książka dla dorosłych. Jest to książka pod tytułem Hachiko, pies, który czekał. Jest również film na podstawie tej książki, czyli Mój przyjaciel Hachiko. Wylałam morze łez przy tym filmie i przy tej książce również. Jest to historia profesora, który był sceptycznie nastawiony do Hachika, ale go bardzo mocno pokochał, stali się najlepszymi przyjaciółmi Ten pies zawsze odprowadzał go na stację kolejową i zawsze po niego przychodził, jeśli wracał już właśnie z pracy. No i pewnego dnia profesor nie dotarł, bo po prostu odszedł i ten pies codziennie przychodził na tą stację i jest tam do tej pory pomnik tego pieska. Jest to książka niesamowita, naprawdę wzruszająca, urocza, pokrzepiająca, no coś niesamowitego i na pewno, uwierzcie mi, na pewno przy tej książce minie Wasz zastój czytelniczy. A jeśli mam tutaj osoby, które lubią thrillery, kryminały, to ja Wam z całego serca polecam Chrisa Cartera. Jest to 9. tom, więc się tym nie sugerujcie. Po prostu polecam Wam z całego serca książki tego właśnie autora. On pisze w taki sposób, że Wy nie jesteście w stanie tej książki odłożyć. Wy musicie przeczytać rozdział za rozdziałem. No, niesamowite są te historie opisywane właśnie przez niego. Mamy tutaj brutalne morderstwa, ale te opowieści, te historie, te zagadki kryminalne są napisane przez Cartera w taki sposób, że jesteśmy do końca, od początku do końca wciągnięci w akcję. My to przeżywamy, my mamy ciary, no coś niesamowitego. Genialny autor, genialny. To dla mnie mistrz thrillerów. Wow. Mam tutaj ze sobą książkę Ania z Zielonego Wzgórza. Jest to książka, która na 100% przełamie Wasz zastój czytelniczy. Jest to książka, która prawdopodobnie wciąż jest w kanonie lektur szkolnych w szkole podstawowej. Ja tą książkę w szkole podstawowej miałam, ale totalnie my z Anią się nie polubiłyśmy. Dopiero sięgnęłam po nią rok temu ponownie i totalnie przepadłam w Zielonym Wzgórzu, w przygodach Ani, w jej osobowości, w tym jej uroku, no coś pięknego i dlatego musiałam mieć pozostałe tomy Ani z Zielonego Wzgórza, które sobie tam na dole ładnie stoją, z tego wydawnictwa Bellona. W końcu całą serię z tego wydawnictwa zdobyłam. Więc jeśli mieliście Anię Zielonego Wzgórza w latach szkolnych i totalnie się z tym Zielonym Wzgórzem nie polubiliście, to uwierzcie mi, że jeśli teraz sięgniecie po tą książkę, to zrozumiecie tą książkę jakby bardziej, jakby pokochacie ją na nowo, bo ja pokochałam ją w wieku 23 lat i naprawdę nie żałuję. Motyl Lisy Genowej to książka o profesor na Harvardzie, która jakby została dotknięta Alzheimerem w tym wczesnym stadium. Jest to książka, która porusza dość ciekawy i ciężki temat, szczególnie dla osób, które miały styczność z tą chorobą, szczególnie u swoich bliskich. Ale to książka, która nie jest napisana tak sztampowo, nie jest napisana tak banalnie i bardzo jakby lekarsko, no mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, po prostu nie jest jakby podręcznikiem medycznym, ale jest napisana w bardzo ciekawy sposób, w bardzo wciągający. My jako czytelnicy bardzo związujemy się z naszą główną bohaterką i my to wszystko przeżywamy. Więc jeśli macie zastój czytelniczy, to myślę, że Motyl powinien Wam ten zastój przełamać. Mam tu jeszcze jeden tytuł dla osób, które lubują się właśnie w tym mroczniejszym gatunku, jakim jest thriller. Mam tutaj Czwartą małpę. Jest to pierwszy tom, ich jest trzy. Mamy tutaj mężczyznę, który tak naprawdę nie wiadomo, jak się nazywa, jak on wygląda i on działa w ten sposób, że wybiera te swoje ofiary nieprzypadkowo. I są to ofiary, których bliscy coś złego zrobili i on postanawia jakby wymierzyć im sprawiedliwość, wyrządzając krzywdę ludziom. Jest to książka, która sprawia, że czasami wątpimy w ludzi <laughs> po prostu. Przyprawia nas o mocniejsze bicie serca. Jest to książka, w której mamy również taki portret psychologiczny naszego mordercy i ja bardzo lubię takie coś w książkach, bo my możemy jakby poznać tę sytuację z dwóch perspektyw, z perspektyw ofiary i policjantów, ale również właśnie z perspektywy mordercy i to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Więc jeśli lubicie takie gatunki, macie zastój czytelniczy, to koniecznie po Czwartą małpę albo po Chrisa Cartera sięgajcie. No to jest oczywiste, że Tipi i ja przełamię Wasz zastój czytelniczy. Jest to książka dla młodzieży, nie jest to literatura dziecięca, jednak jest to literatura młodzieżowa. Przepiękna książka o bliźniaczkach syjamskich, które pokazują nam, czym są tak naprawdę problemy i jak musimy się z nimi mierzyć. Jest to książka, która pokazuje nam, czym jest tak naprawdę człowieczeństwo, czym jest przyjaźń, czym jest siostrzeństwo. To książka napisana w formie wiersza, ale cieszę się, że ta forma właśnie w takiej historii jest, bo my jeszcze mocniej popadamy w taki melancholijny klimat i naprawdę, uwierzcie mi, na 100% ta książka przełamie Wasz zastój czytelniczy. Mam tutaj ze sobą Służące. Jest to książka o służących w latach 60. w Ameryce, no, które żyją tak naprawdę na marginesie społecznym, ale które są naprawdę bardzo, bardzo ważne w domach osób białych, w których pracują. I mamy tutaj Skeeter, która postanawia przeprowadzić wywiad z tymi służącymi i dać tym czarnoskórym kobietom głos, bo w tej książce to osoby czarnoskóre wiodą prym. Jest to książka rozprawiająca przede wszystkim o tolerancji, o rasizmie, o takich ramach, w które nieraz chcemy wciąż nieustająco wkładać kobiety. Jest to książka również nostalgiczna, w której znajdziemy poczucie humoru. No, książka naprawdę przepiękna i ja cieszę się, że po tą książkę sięgnęłam. I na początku nie sądziłam, że mogłaby ona przełamać zastój czytelniczy, czy mój, czy twój, ale teraz już wiem, że zdecydowanie tak. I na koniec zostawiam sobie książkę, którą niedawno skończyłam. Jest to książka pod tytułem Mój tata panda. O tej książce usłyszycie ode mnie w podsumowaniu marca.
Jest to przepiękna książka o ojcostwie, o takich trudach ojcostwa, kiedy ojciec musi sam wychować swojego synka. To historia, która nie idealizuje w żaden możliwy sposób. Jest to książka, w której znajdziemy taki słodko-gorzki klimat, znajdziemy przekleństwa. I dla mnie, jako osoby, która przeklina, po prostu przeklina, ta książka była strzałem w dziesiątkę. No, uważam, że te przekleństwa naprawdę zostały w takich momentach zawarte, że po prostu się uśmiechaliśmy, bo ta książka, tak jak mówię, jest słodko-gorzka, czyli my możemy się uśmiechać, możemy się śmiać w głos, bo ja miałam takie sytuacje, że po prostu parsknęłam śmiechem. Jest to książka, która totalnie Was pochłonie, która zaskarbi sobie Waszą sympatię. Przepiękna książka i z całego serca Wam ją polecam. I to tyle, jeśli chodzi o ten film, w którym polecam Wam książki na zastój czytelniczy. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, jakie Wy książki możecie polecić innym, które mogą Was wciągnąć, które pochłoną całą sobą czytelnika i on już zapomni, co to jest taki zastój czytelniczy. Mam nadzieję, że tym filmem w jakimś takim minimalnym stopniu Wam pomogłam, bo myślę, że są takie osoby, które aktualnie teraz nie wiedzą, co czytać, jaka książka by Was wciągnęła, więc mam nadzieję, że Wam pomogłam i bardzo, bardzo dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!